Cześć i czołem ludziki, kolejny filmik. Dzisiaj postanawiam, że zrobię taką, zacznę robić, już robiłem wcześniej filmy na ten temat, ale teraz zacznę robić taką serię, mianowicie będziemy sobie oglądać i będziemy sobie testować, znaczy testować rzeczy, które na przykład z elektroniki zakupię sobie gdzieś tam na jakichś portalach aukcyjnych, gdzieś daleko stąd i zobaczymy, co dane sprzęty, jakie te sprzęty, które tam reklamują za powiedzmy no nieduże pieniądze, co są warte i jak to wygląda i co można się spodziewać w przesyłce, którą się dostanie i jaki sprzęt się zakupiło. Ja Wam pokażę dzisiaj, będziemy sobie, weźmiemy sobie na stół kamerę, którą zakupiłem. Eee, wszystko Wam zaraz pokażę, będziemy ją otwierać. Dzisiaj dotarła, kurier ją przywiózł. Hmm, powiem szczerze, że punktualnie, punktualnie, wszystko tak jak opisane było na aukcji. Zakupiłem, napisali, że trzeciego będzie paczka u mnie. Dziś jest trzeci, paczka dotarła. Także już Wam pokazuję co i jak. Ja tylko wziąłem, zamalowałem sobie tutaj parę spraw, natomiast całą resztę otworzę przy Was, będziemy patrzeć. Tylko że przysłali kamerę, wideo jest w środku, a wszystko tam kuźwa lata. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle przetrwało podróż. Także zostańcie ze mną. Upewniam się, że coś widzicie. Yy, dobra, no to słuchajcie, robimy otwarcie tej paczki, tej przesyłki, która przyszła. Zaraz Wam pokażę. Czekajcie, jak wy to, żebyście widzieli. Może tak to nachylę. No i otwieramy. No otwieramy. Paczka jest zapieczętowana. Nie otwierałem wcześniej. Patrzmy, co to przyszło. cztery K Ultra H D. No i zobaczmy, słuchajcie, co jest w środku. Otwieramy. Widzicie? Chodźcie tutaj bliżej, żeby potem nikt mi nie powiedział, że nie pokazałem. Otwieramy. No i co nam się naszym oczom ukazuje? Instrukcja obsługi. Powiem, że widzicie, dosyć gruba.
Jest tutaj Deutsch, zaraz zobaczymy języki, może będzie, jest tak, angielski, niemiecki, francuski, hiszpański, włoski i chiński. Yy, nie wzięli nas pod uwagę, yy, żeby coś z polskiego dodać. Yy, co tutaj mamy? W opakowaniu jest pilot, w opakowaniu jest kabel U S B, no i na końcu, słuchajcie, otwieramy, jest kamera. No, nawet nie śmierdzi takim tym, wiecie, tym chińskim, tym takim czymś. Wyciągamy i mamy, naszym oczom ukazuje się dosyć ładnie wykonana kamera. Z zewnątrz wygląda dosyć ładnie. Zaraz ją, słuchajcie, o, już się nawet odpaliło, jak ją otwarliśmy. Czyli widocznie jest naładowana. Chciałem, żeby się troszeczkę wzięła i yy, wiecie, z temperaturą ściągamy przysłonę. No i naszym oczom ukazuje się, nie wiem czy widzicie, obraz. Także zaraz przejdziemy do dalszych oględzin. Ciekawy jestem, czy ma wbudowany język polski, ale chyba nie. Widzicie, ona cała jest jeszcze zimna, więc y, zrobimy sobie chwilę przerwy i ja wezmę i zostawię ją na chwileczkę, żeby ona się y, wzięła i zadomowiła. No, bo już na niej wychodzą takie różne dziabągi, ale wygląda całkiem sympatycznie, mieści się w dłoni. Zobaczymy jeszcze, jaki ma, jakiej jakości jest obraz, gdyż tu jest napisane, że jest trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. No nie wierzę w to, ale to się przekonamy, zobaczymy. Także nie pozostaje nam nic innego, jak odczekać chwilę, aż się ta kamera weźmie i w ciepłym po prostu zagrzeje. Także już za chwilę będziemy patrzyli, co, jaki daje nam obraz. Mm, dobrze, zakupiłem ją, słuchajcie, bez karty pamięci, gdyż stwierdziłem, że kartę pamięci to ja mam tutaj jakieś swoje, a ja nie mam przekonania co do tych chińskich kart, więc postanowiłem, że kupuję bez karty. No i tutaj patrząc od spodu mamy taki ten i tutaj mamy, słuchajcie, pomieszcz-, znaczy ten miejsce na kartę pamięci. Musimy ją wsadzić, nie wiem, zaraz ją zobaczymy, jak się ją wsadza. Czy wsadza się ją tak, czy tak, gdyż instrukcja jest bardzo, słuchajcie, okrojona, jeśli chodzi o... No, ale nie wchodzi. O, momento, momento.
Karta pamięci wsadzona tutaj od spodu. Tutaj z tyłu widać, że dosyć jest to okrojone. Mianowicie tutaj jak sobie otworzymy taką zaślepeczkę, to mamy tylko wejście na jakiś mikrofon. Rozumiecie? Widzicie? Jest mikrofon i wejście U S B typu C. Tu jest recording, także nie ma tutaj żadnych jakichś szału. No i co? Ściągamy sobie ten, prawda, z obiektywu zasłonkę. Tutaj jest jeszcze z zimnej stopki, można sobie wsadzić na przykład lampkę. O, sorry, wam nie pokazuję, kurde, przepraszam. Patrzę sobie na ręce, a nie pokazuję wam. No i tu na lampka, nie wiem, mikrofon, który tam możemy y, zrobić. Otwieramy. Tutaj jest power, mode, menu. Także już sprawdziłem, języka polskiego tutaj nie ma. Jest z języków, słuchajcie, mamy, yy, mamy tak, yy, chiński, chiński tradycyjny, angielski, japoński, koreański, rosyjski, niemiecki, francuski, włoski, hiszpański, portugalski i taj. Także nie mamy tutaj języka polskiego. Ja tutaj wcisnę sobie menu. Video Resolution. Tutaj mamy, jest nastawione, że cztery K. Także jest coś takiego. Dobra, słuchajcie, ja tutaj sobie tak nie będziecie tutaj za bardzo widzieli. Jeszcze ten ekran można tak, słuchajcie, obrócić, co jest dobre. Dlatego, że jak się nagrywa, no to jak sobie selfie i w ryj, to yy, tutaj mamy tak, opcję obrazu zapisu to mamy cztery K trzydzieści F P S-ów, dwa siedem K trzydzieści F P S-ów, dziesięć osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S-ów, dziesięć osiemdziesiąt p trzydzieści, siedemset dwadzieścia sto dwadzieścia F P S, siedemset dwadzieścia sześćdziesiąt F P S, siedemset, siedemset dwadzieścia, przepraszam, było poprzednio i siedemset dwadzieścia trzydzieści F P S. Ja bym zrobił nagranie, powiedzmy, chciałbym zobaczyć dziesięć osiemdziesiąt, wciskam OK No i co? I tutaj mamy w zasadzie takie podstawowe funkcje. Podstawowe. Tutaj nie ma nic, co by mogło być, powiem Wam szczerze, jakieś nie wiadomo jak skomplikowane. Zoom, tylko jasność, lampa, mikrofon, no takie podstawowe rzeczy. No to tak jakby, nie wiem, no tak jak w telefonie się nagrywa, prawda? Nie ma nic, tylko to po prostu inaczej wygląda. Czekajcie, bo chciałem, teraz jeszcze chciałem wejść w menu. Z menu się wychodzi. Tutaj jeszcze sobie sprawdzę. Tak, to jest zoom. No i słuchajcie, no nie pozostaje nic innego, jak włączyłem nagrywanie. Bateria jest bardzo słaba. No i co? Musiałem jeszcze sformatować kartę pamięci. No i nagrywa. Nagrywa. Zobaczymy za chwilę, jak, jaki będzie, słuchajcie, tego, jaki będzie obraz dziesięć osiemdziesiąt na sześćdziesiąt F P S-ów. Także wyłączyłem nagrywanie. No i co? Podłączymy ją do kompa może, co wy na to? Teraz zrobię jeszcze jedno nagranie. Zmniejszyłem w ustawieniach. Także mam nadzieję, że... No i słuchajcie, jeszcze co by wypadało zrobić? Wypadałoby sprawdzić pilota. Pilot oczywiście jest tradycyjny, jak do wszystkich tych rzeczy, które kupujemy, czyli radia samochodowe i tak dalej, i tak dalej. On tutaj jest prawdopodobnie bez baterii, ale już to sprawdzę. Jak się okazuje, jak otwarłem, jest bateria. Dali baterię, więc teraz wezmę, odłączę ją, słuchajcie, z U S B. Odłączyliśmy, zniknął obraz. No i słuchajcie, co zrobię, mianowicie sprawdzę, czy ten pilot w ogóle działa.
Nie wiem, czy on musi być odwrócony, czy on gdzieś tutaj ma ten sensor. Powiedzmy, że zapalę światło. Nic się nie... O, zapaliło się światełko. Żebyście widzieli. Światełko się zapaliło z pilota, zgasło, zapaliło, zgasło. Eee, zobaczmy, jakbyśmy tutaj wzięli, odwrócili. Czy on się nam ładnie tutaj gęby nam ponagrywa. Zobaczmy. No i tutaj jest co? Eee, nie wiem, co to jest. Aha, trzeba byłoby tak. Menu. Wejdziemy sobie tak. Tą rozdzielczość zmienimy. Wejdziemy sobie z powrotem. Nie wiem, czy wy widzicie. Ja operuję teraz z pilota tutaj. Można wejść. No powiem wam, że spoko. Co tutaj jeszcze jest? A, światełko, no to wam pokazywałem. Tutaj jest zoom. Tak. Powiem, no jest, działa. Teraz tutaj jest tryb kamery. Kamera nas nagrywa z pilota, także jedziemy. Widzicie siebie. Co tutaj możemy zrobić? No możemy jeszcze wziąć i na przykład co? Hmm. Czyli tak, niebieski na pilocie włącza, no wiadomo, włącza kamerę, ten przełącza na aparat, jeszcze tutaj jest menu, można odtworzyć prawdopodobnie to, co nagraliśmy, tak. Tylko nie wiem, dlaczego nie ma głosu. No, powinien być głos. To jest zoom. Aha, pewnie dźwięk jest, słuchajcie, wy, wytegowany. Trzeba będzie popatrzeć w ustawieniach. Czyli może wyjdźmy na menu. Cancel. Nie chcemy. Czekajcie, czekajcie. Czy to się tym samym ustawia? Tutaj mamy jeszcze te nagrania wcześniejsze, co mieliśmy. Tylko trzeba zobaczyć, dlaczego głosu, głosu nie ma. Nie wiem, no wy pewnie moje facjaty nie chcecie oglądać. Bardziej popatrzmy tutaj na to. No jest, no jest.
Yy, teraz bym chciał z tego wyjść. Jak mam z tego wyjść? Ok. A jest głos dziewięćdziesiąt procent, sto procent jest głos. Czyli bym chciał wyjść stąd. Chcę stąd wyjść. Hello. Hello. Jestem. No i teraz, czy będzie nas słychać? Ludziki, myślę, że powinno nas być słychać. Dajemy oczywiście stop. Ale bateria jest chyba słaba, bo dajemy na ten. Kurde, nie słychać głosu. Ale wiecie co? Wrzucimy to na komputer i zobaczymy, czy tam jest głos. No i powiem wam, że nie ma głosu, albo ustawienie jakieś, ale byłyby jaja, gdyby ta kamera nie miała wbudowanego mikrofonu yy, i trzeba byłoby używać mikrofonu zewnętrznego, no to powiem wam, że to byłaby straszna lipa, bo no jak, bez wbudowanego mikrofonu niemożliwe. Musiałem, musi być coś wyłączone, bo no nie ma innej opcji. Jeżeli się jeszcze uporam z tym głosem, no to zaraz będziemy dalej patrzeć. Coś chyba włączyliśmy.
No dobra, teraz biorę, robię nagrywanie za pomocą mikrofonu wbudowanego w kamerę. Mam nadzieję, że to to.
No powiem wam, że głos kieprawy, chyba że tam są, muszą być jakieś ustawienia, żeby to e, bardziej ustawić, bo strasznie, strasznie jak gdyby taki ten głos jest e, ciulowy. Teraz zmniejszyłem w ustawieniach, dałem na ustawienie. Mam nadzieję, że y, będzie dużo lepiej. Już podłączamy do U S B. Już, już, już. Wszystko patrzymy. Z pilota mu damy, że ok, że chcemy U S B. Które to będzie? Zaraz się przekonamy.
Teraz zrobię jeszcze jedno nagranie, zmniejszyłem w ustawieniach, także mam nadzieję, że
Tak, dobrze jest. Dobrze jest.
Nie, myślę, że jest ok. Zapisuję w formacie M P cztery, także nie jest źle. No cóż mogę powiedzieć, spróbuję coś tutaj jeszcze nagrać tym, tą kamerą. Pokażę Wam, jak wygląda po nagraniu, nie wiem, na, na polu gdzieś albo, albo coś. W każdym razie, reasumując, jak za te pieniądze, to myślę, że jeżeli to się nie zepsuje, to będzie. To będzie i myślę, że jakość jest taka jak telefonu, nawet troszkę lepsza niż telefonu, bo telefony to zależy, jaki telefon się ma, ale w każdym bądź razie jest całkiem przyzwoicie w tym H D i myślę, że no nie wyrzuciłem pieniędzy w błoto. Myślę, że kamera jest całkiem, całkiem sympatyczna. Nie wiem, tu Wam ją jeszcze tak raz pokażę. Prosta, intuicyjna, nie ma żadnych czarów. Tutaj widać, że jest to wersja podstawowa, gdyż tutaj jest dużo zaślepek niewykorzystanych. Także myślę, że jest to sprzęt w wersji podstawowej, ale całkiem sympatyczny i myślę, że nie wyrzuciłem kasy w błoto. Zobaczymy, jak spróbuję coś nagrać, jakiś materiał właśnie na YouTube. Następny, następny filmik, jak będę robił z czegoś streszczenie, znaczy nie streszczenie, Boże, co ja mówię, ostatnio mam problemy. Jak będę nakręcał filmik o czymś, coś wam będę chciał poopowiadać, to użyję właśnie tego. Użyję tego i zobaczycie, jak, jak obraz przedstawia się wtedy na, no tak powiedzmy, w realu. Dobra, myślę, że gdybym miał to ocenić, jeszcze nie do końca wszystko wypróbowałem, ale na chwilę obecną daję jej na dziesięć, daję jej sześć, sześć, takie pięć i pół, sześć. Myślę, że jest to uczciwa ocena. Baterię w pilocie trzeba zmienić, no i nie trzeba, nie trzeba kombinować z tym pilotem od, do telefonu, żeby był, wiecie, na podczerwień. No tu jeszcze spróbuję dać albo dodatkowy mikrofon, albo lampę. Zobaczę, jak w ciemności nagrywa. Teraz jest dzień, więc, więc ciężko będzie, ale zobaczę, jak nagrywa w ciemności i czy potrzebuje dodatkowego, dodatkowej lampy, czy nie potrzebuje. No to co? Tyle chyba na tą, tyle w chwili obecnej. Myślę, że cóż, nie jest źle, nie jest źle. Jak za tą kasę to może być. I co? Żegnam się z wami. Dzięki za wszystko i do następnego odcinka. A w następnym odcinku prawdopodobnie będziemy patrzeć sobie na drona. Mój syn sobie zamówił zabawkę drona, chce się nauczyć tym sterować, więc przyjdzie tam jakiś dron. Też nie za jakieś kosmiczne pieniądze. Ja wszystko to robię, że tak powiem, po pieniądzach, a chcę się przekonać po prostu, jak, jakie są te sprzęty, prawda? Jak długo to podziała, jakie to wszystko jest. Tu myślę, że jest ok, nie wyrzucona kasa w błoto. Jak na razie działa tą chwilę, którą, po której, po, jak ona przyszła. Także jest luks. Będziemy patrzeć dalej i oceniać. Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję za poświęcony czas i do następnego. Bajo.
Bye.
Hi.